I występ po stronie tej drużyny.
Halo, halo, jesteśmy z powrotem. Tym razem trafiamy do grupy H. Charakterystyczne żółte stroje ekipy łódzkiej Fortuny. No i rewelacja turnieju Soka Kalisz Cup P.P.H.U Dach Bydgoszcz. Składziki, panie Dawidzie?
A możemy. Skoro już wywołałeś składziki, to ja przeczytam skład zespołu P.P.H.U Dach Bydgoszcz i oni pojawili się dzisiaj tutaj w zestawieniu. 1 Jakub Krzysztofiński, 11 Damian Szpera, 6 Mateusz Winkler, 13 Kamil Pioterek, 14 44 Hubert Mordacz, 18 Kamil Komada, 21 Mateusz Zbiranek, 19 Tomasz Widomski, 15 Filip Pawlak, 50 Mateusz Łuczak, 5 Mateusz Gumuła i 7 Kacper Mataus.
Z kolei łódzka Fortuna w bramce Adrian Stachecki. No i skład z pola Damian Gołaziński, Michał Zieliński, Daniel Skolimowski, Jacek Jankowski, Jakub Szczyszek, Jakub Matecki, Jan Tarnowski, Oskar Zborowski, Oskar Kacperski, Marcin Janczyk oraz Filip Janczyk. W takim zestawieniu przyjechała ekipa łódzkiej Fortuny, która miała swoich przedstawicieli wczoraj również na turnieju 3 Rogi Karny. Tam grała druga drużyna łódzkiej Fortuny i dzisiaj dość spora grupa przy ławce rezerwowej, no ale doskonale wiemy, Dawid, że drużyna z Łodzi ma fantastyczną taką rodzinną atmosferę, chociaż widzę w tym roku chyba po raz pierwszy bez Wsparcia rodziców ekipy Fortuny.
No panowie są już duzi, ale
Ale mimo wszystko to jest fenomen, także, że mamy są zakręcone na punkcie, właśnie rodzice na punkcie piłki nożnej sześcioosobowej, jeżdżą z chłopakami na turnieje, no ale chyba już teraz postanowili w męskim gronie zrobić wypad na stolicę.
niewykluczone, ale przed tygodniem w Warszawie, na Pucharze Warszawy, gdzie Fortuna nomen omen wygrała, to
Też piękna historia.
oczywiście piękna. Czy nie byli panowie osamotnieni? Właśnie jedna z mam postanowiła przyjechać i oczywiście gdzieś tam wszystko kręciła, fotografowała. Także też to chyba jednorazowa sytuacja, albo mama jeszcze po prostu dojedzie.
Tak, zawsze z szalikami, jakimiś gadżetami i tak jak mówisz, nagrywanie spotkań to gdzieś jest dobry.
To się szanuje.
Ojejku! Dobre uderzenie. Może nie dobre, no dobre złożenie się do strzału Michała Zielińskiego, no ale strzał gdzieś poszybował nad piłkochwytami. No i od bramki rozpoczęli zawodnicy Dach Bydgoszcz. Jeżeli się nie mylę, to wicemistrzowie Bydgoszczy zawędrowali tutaj do Warszawy. Z kolei łódzka Fortuna skończyła sezon na 5. miejscu w rozgrywkach łódzkiej Play Areny. Jakub Szczyszek, myślę, że na tego zawodnika warto zwrócić uwagę. Od autu zawodnicy z Bydgoszczy, a konkretnie Hubert Mordacz.
Jeden z zawodników Fortuny tą sytuację, Adrian Stachecki dzięki temu spokojnie mógł złapać futbolówkę w ręce. Teraz zagranie na lewo. Uwalniał się tutaj Tomasz Widomski, ale dobrze przeciął z kolei grający ze 120 numerem zawodnik Fortuny Łódź.
Właśnie, odnośnie numerologii, no ciekawy jestem, jaka historia się wiąże z numerem 120.
Tak, dobra tutaj decyzja sędziego. Przerwał groźną kontrę drużyny Fortuny po tym, jak nieprzepisowo jeden z zawodników odbił piłkę ręką. I teraz rzut wolny dla PPH-u Dach Bydgoszcz. Stawia piłkę Hubert Mordacz. Sędziowie odsunęli mur. Mordacz jeszcze przestawia swoich kolegów. Pokazuje, jakby mieli rozegrać jakiś schemat. Mordacz bezpośredni strzał, ale obok bramki Stacheckiego.
Dawid, jak bardzo zaskoczony jesteś drużynami, które już awansowały do Mistrzostw Polski.
Zaskoczony jestem, ale ciężko powiedzieć, że bardzo, bo
Ale może o tym za chwilkę, bo mamy chyba rzut karny.
tak jest, rzut karny mamy, bo tam rzucił się w nogi przeciwnika i dopiero potem odbił piłkę bramkarz drużyny PPHU Bydgoszcz, więc nie podważamy ani nie dyskutujemy na temat tej decyzji, bo była to dobra decyzja. Zdenerwowany mordacz. Nic dziwnego, no bo rzut karny to zawsze duże prawdopodobieństwo tego, że straci się bramkę, chociaż w tych karnych Soka wydarzyć może się wszystko. Przypomnę, że tylko 13 sekund ma zawodnik Fortuna, ale nie potrzebował aż tyle grający z 61 numerem Filip Jaszczak. I mamy 1-0.
Dzisiaj wszystko naelektryzowane, naładowane przez taką pogodę, jaką mamy. A mamy już doprowadzenie do wyrównania. Tutaj sygnalizował kapitan Fortuny, wicekapitan Damian Kołaciński, że był out, ale tam dogranie piłki, no i wpisuje się na listę strzelców
Tomasz Widomski.
Tomasz Widowski. Mateusz Zbiranek dośrodkowywał takie mocne strzelenie piłki w pole karne. No i tylko wystarczyło dołożyć nogę i musiał skapitulować Adrian Stachecki. W ogóle bardzo ciekawa grupa moim zdaniem, bo oprócz grających teraz PPH Dach Bydgoszcz oraz Łódzkiej Fortuny mamy tutaj dwie bardzo silne ekipy, Bartis Toruń oraz Rafpluk FT Wrocław. No i też niespodzianka może być, bo nie wiemy, jak wygląda drużyna The Blues Zakopane, chociaż Zakopane raczej nie słynie z mocnego ośrodka piłki nożnej. No ale Legionowo myślę, że też nie do końca to był taki jakiś oczywisty faworyt do tego, żeby awansować do najlepszej szesnastki w Polsce, a zryte cząstki z Legionowa wywalczyły w turnieju porannym bilet do Wrocławia.
I to grając naprawdę w dobrym stylu.
Stronę z V zupełnie trzeba odświeżyć, bo ci zerwało.
Okej. Odświeżę.
Dali mi na początku były dwie te same kartki, więc nie wiem, czy wszystko nie będzie to samo. To jest
Nie, nie, no, bo tam część była dobry, wiesz? To jest okej.
Teraz Janczyk, ale strata futbolówki i Krzysztofiński. Pojawił się na boisku Oskar Kacperski, młody nabytek, mogę powiedzieć, że wychowanek łódzkiej Fortuny. No i od razu z dużym zaangażowaniem gdzieś tam w akcjach ofensywnych swojego zespołu. Ale fajny taki szybki mecz pomiędzy dwoma drużynami. Teraz Kasperski właśnie przy piłce, ale zablokowany tam przez Mordacza.
Tak jest, trochę więcej dynamiki w tych drugich meczach, w sensie w tych meczach popołudniowej sesji możemy oglądać.
Myślę, że może to być spowodowane mimo wszystko, że gdzieś tam to słoneczko schowało się za chmurami, nie jest tak parno. I można tutaj tak naprawdę w przyjemnych okolicznościach grać w piłkę i pokazywać swoje piłkarskie umiejętności. A między innymi czujne oko Klaudiusza Hirsza, który jest tutaj z nami w Warszawie. Gdzieś obserwuje, patrzy na zawodników, którzy mogliby się przydać kadrze Polski. Trener Klaudiusz Hirsch z reprezentacją Polski w piłce nożnej sześcioosobowej od 2013 roku, ale o tym może gdzieś tam w dalszej części, bo mamy przerwę w meczu Fortuna Łódź PPHU Dach Bydgoszcz 1-1 po pierwszej połowie tego spotkania.
Tak jest. Wracamy już za chwilę.
Województwo łódzkie kontra województwo kujawsko-pomorskie. Jeszcze tak jak wspomniałem, z województwa kujawsko-pomorskiego jest też również w tej grupie Bartis Toruń i z Wrocławia Rafpluk FT Wrocław. A jeszcze wracając do myśli,
No i z Małopolskiego The Blues Zakopane.
tak, żeby nie było, że z geografii gdzieś tam nie było mnie na jednej lekcji, no ale Zakopane no nie słynie gdzieś tam z silnego ośrodka piłki. Zaskoczą gracze ze stolicy Tatr.
W piłce nożnej może nie, ale w sokka może okazać się, że to prawdziwe gwiazdy, także trzymamy kciuki za zespół The Blues, żeby pokazali dzisiaj właśnie, że w Małopolskim nie tylko Kraków.
Faulowany Jankowski, no ale przywilej korzyści zastosował arbiter tego pojedynku. Już teraz złe przyjęcie Szczyszka. Wykorzystał to wszystko Kamil Pioterek, no ale nie poradził sobie w tej akcji ofensywnej. No i rozpocznie od swojej połowy Fortuna. No i tam faulowany Hubert Mordacz. Tutaj Dawid pokazywał mi przed chwilą wynik Orłów Sarnosia, gdzieś tutaj awizowani jako mocna drużyna, która może sprawić dużo kłopotów.
Tak, no i już w pierwszym meczu pokonali faworyzowane PD Wild Boars aż 5-0, także ciekawa sytuacja.
Aż 5-0.
Dzisiaj akurat co do Orłów Sarnosia, to będziemy mieli przyjemność komentować ich jedno spotkanie na koniec w ostatniej serii spotkań fazy grupowej.
Teraz Szczyszek. Faulowany, ale dobrze, że się pojawiają te nowe drużyny, coraz więcej ekip ma możliwość posmakowania tak fantastycznego turnieju, jakim są eliminacje Mistrzostw Polski, czy Puchar Polski, czy turniej 3 Rogi Karny. To jest taka naprawdę nagroda za cały trud i włożoną pracę w sezon, który jest od września do czerwca. No i tą nagrodą, oprócz wyróżnienia w swoim mieście, jest oczywiście możliwość zagrania tutaj, bo tutaj nie ma możliwości zapłacenia wpisowego i przyjazdu, tylko trzeba zapracować ciężką, dobrą pracą, dobrym sezonem, żeby móc w ogóle tutaj wystąpić.
To takie dość elitarne grono właśnie tych drużyn, które możemy obserwować, ale tutaj nie najlepsze odegranie Huberta Murdacza. I ten strzał ląduje za linią boczną, nie, nawet nie za linią końcową, ale za linią boczną i za ogrodzeniem tego stadionu.
Nawet za tym drugim chyba ogrodzenie masz.
No, gdzieś tam pod S8.
Mam nadzieję, że <laughs> Hubert Mordacz nie spowodował żadnej kraksy na drodze.
Ależ ładny obrazek, tam zatrzymał się rowerzysta, widział, w którym miejscu wylądowała piłka i postanowił ją właśnie przerzucić.
No i takich ludzi pozdrawiamy, szanujemy. Mam nadzieję, że pan kiedyś obejrzy tą transmisję i zrobi mu się miło. Na razie miło pod bramką nie jest, pod bramką Dachu Bydgoszcz. Teraz Tarnowski! No i wyciągnął się tam Krzysztofiński, chyba jeszcze opuszkami palców zainterweniował golkiper drużyny z Bydgoszczy. No i cały czas wynik remisowy.
O, ależ tu się wcisnął Krzysztofiński, dostał od razu też i wbił się w niego przeciwnik.
No i żółty kartonik dla Janka Tarnowskiego.
Ależ tu była świetna, miejmy nadzieję, że nie przypłacił zdrowiem Krzysztofiński w tej sytuacji, tej jakże świetnej interwencji. A naprawdę bardzo odważnie wbił się tutaj, złapał tę piłkę, ale już chyba zaczął dochodzić do siebie
Tak, dwa głębokie wdechy. No i podnosi się Jakub Krzysztofiński. Bujna fryzura golkipera drużyny z Bydgoszczy. Już po tym meczu przenosimy się do grupy C. Tam EXC Mobile Ochota zmierzy się z KS Unią Zagórze, drużyna z Sosnowca kontra ekipa z Warszawy. A EXC gdzieś tam w kuluarach się mówiło jako jednej z faworytów do awansu do top 16.
z tej grupy, tak, jak najbardziej. Teraz Mordacz, zagranie, no miało być do skrzydła, ale było w pole karne przeciwnika i świetnie tutaj Stachecki.
No i cały czas jest jeszcze w osłabieniu drużyna Fortuny. Gdzieś nie poszanował piłki tam Adrian Stachecki, tylko chciał uruchomić szybciutko Michała Zielińskiego.
Mordacz teraz na lewo do Zbiranka.
Ale troszeczkę chyba Dawid nie wykorzystują tego, że grają o jednego zawodnika mniej.
Zbiranek, mocny strzał, ale obił plecy Jaszczaka.
Popatrzmy. Mordacz nie zdecydował się na uderzenie. No chyba nie ma na razie swojego dnia. Odkrycie Soka w turnieju 3D Smart Soka Kalisz Cup, na którym mieliśmy przyjemność być. A z Kalisza w grupie B Decathlon będzie reprezentować właśnie Ligę w Kaliszu. Długa piłka Krzysztofińskiego, ale tam zabrakło centymetrów napastnikowi drużyny z Bydgoszczy, żeby gdzieś dać się wykazać Adrianowi Stacheckiemu. Oskar Zborowski próbował z przewrotki, no ale troszeczkę nie wyszedł ten strzał młodemu zawodnikowi łódzkiej Fortuny. Odgwizdany ślizg Mateckiego, no i piłka dla Dach Bydgoszcz. Teraz świetnie to zrobił, ale jeszcze lepiej zachował się Stachecki. No i mamy kontratak drużyny Fortuny. Nie gwizdnął arbiter tam zagrania ręką. No i atakuje łódzka Fortuna, leży na boisku zawodnik Dachu Bydgoszcz. No robi się elektrycznie. Tu po jednej, po drugiej stronie. Najpierw krzyczeli tam, że ręką odbił w polu karnym jeden z obrońców drużyny z Bydgoszczy. Teraz zatrzymana akcja, no ale gdzieś arbiter martwił się o zdrowie napastnika drużyny z Bydgoszczy. No i zatrzymał tę akcję. Wiemy, że zdrowie jest najważniejsze. Czasami przy takich sytuacjach interwencja medyków musi być natychmiastowa. Ale to chyba wszystko w porządku. Z graczem z numerem 21.
1. Zbiranek. Mateusz Zbiranek, numer 21.
Ja szukałem tutaj po liście numeru 21, ale nie patrzyłem w tą kolumnę. Ale widocznie zapadł w pamięci Dawida Szelugi Mateusz Zbiranek. Teraz świetnie Tarnowski, ależ rewelacyjna akcja. No i niestety tylko słupek dla tej akcji.
Ależ tutaj fajnie powalczył o tę piłkę grający z dziewiątką. Dziewiątką? Nie, z piątką, przepraszam, bardzo podobne te numery. Mateusz Gumuła.
Ale naprawdę szybkie, szybkie tempo tego meczu w obie strony. Lecimy raz w jedną, raz w drugą. Patrzy na zegarek arbiter tego pojedynku. Wydaje mi się, Dawid, że troszeczkę więcej z gry miała mimo wszystko Fortuna, ale na razie powiedziałbym, że ten remis jest sprawiedliwy.
Jest takie stare polskie porzekadło, które mówi o tym, że lepszy remis niż... Tak, znasz to doskonale. Już możecie sobie dopowiedzieć.
Tak, to jest bardzo znane polskie porzekadło.
Tak. <laughs>
Janek Tarnowski. Szczyszek, no ale nie opanował futbolówki. Teraz świetnie Jankowski indywidualnie, Jankowski, no ale wypuścił chyba sobie za mocno piłkę. No i będziemy mieli koniec tego pojedynku. 1-1. Łódzka Fortuna remisuje z PPHU Dach Bydgoszcz. Dużo emocji, dużo jakichś takich niepotrzebnych
Oho, <laughs> się dzieje.
sytuacji. Ale tutaj wziął sędzia zawodnika Fortuny, żeby wytłumaczyć całą sytuację, a my już szykujemy się do kolejnego spotkania. Słyszymy się za momencik.